Dobra, witajcie. Miało być tak, że miałem grać co piąty odcinek, miałem grać co innego.
Że będzie... Ale w końcu... Ale w końcu wyszło, że gramy tak jak teraz wyszło, no to bez ceregieli zaczynamy grać.
<laughs>
I Kainem.
Teraz gramy Kainem.
Dobra.
No, niezbyt dobrze, ale dobra. Jak to się gra? Nie pamiętam.
No dobra.
Mam stopę.
Powodzenia. Lucky Foot. To jest. O, pech.
Czemu?
Masz celar. To będzie...
Dobra, uważajcie, bo to będzie krótki odcinek.
A, sorry.
No, dzięki!
I tego się oberwał.
Nie.
Tak.
Nie.
No, przecież twoje uniki są jeszcze gorsze od moich.
Ja nie unikam, ja idę na... Ja...
No to co robisz? Wchodzisz w przeciwników?
Tak.
No właśnie, widzisz, więc tak byś oberwał.
Jestem tankiem.
O, lol, Eternal Heart. Powinieneś go podnieść, jak zabijesz bossa.
O.
Czemu nie idziesz do item rooma?
Nie zauważyłem.
Boże. O, jaki fart!
Haha.
No. Kurde, chciałbym.
Będzie ci gorąco, będzie ci parzyć nogę.
E, wiesz, że właśnie tobie będzie patrzeć tutaj.
O, no tak.
Jaki fart. Ja zawsze jak miałem technologię, to udawało mi się dojść do matki. Zawsze. Jak nie miałem technologii, to nie mogłem dojść do matki. Da, jak nazwiemy drugi odcinek?
Nie wiem.
Jakoś wymyślę nazwę. Jak będę uploadował. Brawo.
Dobra, tam i tak bym stracił H P.
Jakbym nie stracił. Szczególnie z technologii.
Straciłbyś.
Gościu. Pewnie coś się popsuje. Brawo.
No właśnie wiem.
Boże, naprawdę.
Ty też byś oberwał.
Nie. Jakoś nie wchodzę w przeciwników.
Chodźmy na prawo tam.
Tak. Można pójść, nic się nie stanie.
Stracę H P.
No i tylko pół serduszko.
Co?
A tam będzie czekał, tam będzie, będą czekały dwa serduszka, więc będziesz mógł...
Zawsze?
Nie.
No właśnie. I z kim walczę?
Dobra, co mamy? Duke of Life, co łatwo masz, szczególnie jak masz technology. No dobra. Wiesz, naprawdę ja się chyba lepiej nadaję do mówienia, bo ty tak bardzo mało mówisz.
No wiem. No to gadaj.
Dobra, no to gadam. Jak widzimy tutaj, Przemkowi bardzo łatwo poszło i ma jeszcze jedno Eternal Heart, więc ma farta, bo tam to już zdążyło się zniknąć. Znowu to... Znowu to ósemka, ja nie mogę. Ale dobra, w każdym razie.
O co to?
The Tower, nie pamiętam co to robi. Dobra, to chodź.
No co, co się śni?
Ej, technology mu zniknęło.
No, jak zwykle. To jest technology. Dobra, no to mamy serduszko. Oj, coś laguje. A nie, już nie. Jest okej. No, chodźmy.
Pająki. Oj, laguje, laguje coś.
No, o kurde. Oj, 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 oj. Niedobrze.
Muszę to zniszczyć.
Brawo! Dajesz, niszcz. No niszcz. Jesus.
Niszczę to po swojemu.
Czyli nie niszczysz.
Tak.
A, i unikasz po swojemu, czy tutaj wchodzisz w przeciwników.
Tak.
No dobra. Jakoś nie rokuję długiej gry.
No to będzie trwało jakieś piętnaście minut odcinek, jak dobrze pójdzie.
Tak, o, farta masz.
O, ale fart.
Ale i tak nie będziesz mógł strzelać przez kamienie tym laserem.
No.
Więc, ani nie strzelasz łzami, no to... Ale latasz i to jest najważniejsze.
No.
Więc może będzie trwał szesnaście minut ten odcinek, jak latasz.
O.
To już byłoby osiągnięcie. Całkiem dobre.
Patrz mnie w stopę w nogę.
Hehe. Teraz jeszcze pod tam podłożę.
<laughs> Swoją rękę.
Tak.
No, no lol!
Co?
Nic już.
Dobra, pudełko po tiktakach może być. Się nagrzeje w środku, ale...
O!
Może być? Powinno teraz mniej parzyć.
No nawet.
Sprężynka!
Tam.
Zużyj bombę, żeby dojść do bomby. Najlepsza rzecz, jaka może być. O, prosty room. Całkiem.
Już wiesz, że ja oberwę.
Kinda.
Mówię?
Tak. Użyj the tower. Użyj naciśniku. A, trochę bomby. Spadnij.
Troll bomby.
Boom! I boom! Ale piękne to było. Dobra, to idź do Secret Rooma.
Jeszcze dwie troll bomby.
Boom. To idź do Secret Rooma. Zobaczymy, co tam jest. Detik, nie bierz go, nie bierz go! Brawo! Teraz nie będziesz mógł go usunąć.
Co tam? A co daje?
Że zabiera piętnaście procent życia bossowi i tobie dodaje jedno serduszko, ale nie możesz go teraz usunąć. Jak znajdziesz coś lepszego, to nie będziesz mógł wziąć. Więc... Congratulations i słuchaj się mnie częściej. Znaczy, nie mówię, że zawsze, ale i tak częściej.
O nie. Nie lubię go.
No i patrz, to ma mniej życia.
Ale ja za to mam dwa serduszka.
Ale za to masz technologii.
Mam dwa serduszka. A miałem jedno wcześniej.
No bo leczy jedno serduszko. Ale znasz, że się i tak stracisz to jedno serduszko. No patrz. Lol, jak obrywa, to się zamienia z powrotem w normalnego Kaina.
Mówiłem. Tak, i pewnie stracisz pół serduszka jeszcze, a potem zwyciężysz.
A żebyś ty wiedział.
O, było blisko.
<laughs> Mówiłem.
Jaki fart. Jeszcze te białe musisz rozwalić. Kokłony. Chciałbyś mieć sprężyny w nogach?
Po co?
Wiesz, że głupie pytanie, ale żeby wyżej skakać. To wyłączę. Wybaczcie za tamtą ikonkę, co to była. Jeszcze jeden room tutaj jest, może coś wypadnie.
Gdzie?
Tutaj jest jeden, nie sprawdziłeś. A nie wydaje ci się, że wygląda jak pies? A wiesz, że mogłoby tam coś wypaść. Z tego mogłoby być tam złota skrzynka. Albo biała skrzynka, zwykła skrzynka, albo czerwona skrzynka. Mogło być coś dobrego. Ale naprawdę to wygląda jak pies, patrz. Taki ogonek z tyłu, z przodu, pyszcz.
To jest kleszcz.
To mi chodzi, a nie.
A.
To znaczy już nie przypomina psa, ale... A wiesz, że jak wygląda kleszcz przecież.
To. O to mi chodziło.
Przecież wiem. Lol, ale za to masz bombę.
Widzisz, jestem lepszy od ciebie.
Czemu?
<laughs> Bo ja mam technologię.
Tu miałeś farta po prostu.
Bo on zawsze ma fal farta.
No tak, ale ten... O rany. Bo ten fart nie odnosi się, bo gra nie rozróżnia dobrych od złych itemów.
Kasa, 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 kasa.
Mów głośniej, bo ciebie nie...
Kasa, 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 kasa.
No.
Zadowolony?
Nie.
Jej, wlazłem w pająka i drugi raz.
Brawo! No ta...
Widzicie, jestem mistrzem, nie, tej gry i ja zawsze kokrzę w tej grze i ja zawsze przegrywam w tej grze. A co robi ta stopa?
Że... Nie masz szansy na manie tych złych pilsów. I patrz, coś tutaj cały czas wybucha.
<laughs> Może jeszcze raz zagramy w tym odcinku.
Bum. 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 No w sumie racja, bo to jest taki krótki odcinek, to ja też zagram Kainem może.
No, żeby było.
Darn. O, patrzcie, Isaac nie ma, Isaac ma tylko wyrwany kręgosłup. Dobra, trudno. No to... Replay. Gdybym miał technology, to bym doszedł do matki na pewno. Kurde.
Abyś nie miał łez.
No, a właśnie technologie są wiele lepsze od was.
No co z tego?
Tada. Trollolololol. Bo się myśl trollololol, a to jest ważniejsze od wszystkiego, co może być. No zgiń! No i patrz, monetki. Co za szczęście. A, piper. Plop. Ojej, oczko mi wypadło, co za pech. Przykro mi.
Co on robi?
Atakuje przeciwników. To znaczy nie atakuje, tylko uderza, jak się w nich trafi.
No, no to nawet fajne.
Może być. Ale tak bardzo rzadko w nich trafia, mówię ci. O, mamy tutaj monetki. Więcej monetek.
Jest jakaś, jakaś szansa, że zawsze jest.
Tak. I zostawię jeszcze takie czerwone ślady. O, to właśnie ta twoja szansa.
To chyba pójdziemy do sklepu, może będzie tam serduszko za pięć euro. Znaczy, Boże, centów. Za pięć groszy. Dzień dobry, sprzedaję serce za pięć groszy. Czy pan chce? O, nawet za trzy. To byłoby fajne, ale już trudno. Ten Grail.
Co to?
Coś tam zwiększa, nie wiem. <laughs> To byłoby fajne, ale nie wiem, co to robi. W każdym razie coś dobrego. Więc... Oj tam, oj tam. Czemu krew mi leci spod opaski? Lol. I tak nie miałem tego oka. Hm. Dun, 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 dun. Ej! Dajcie mi moją muzyczkę. Monstro. Ha, unik.
Zauważyliście, że jak on tak skacze, to tak fajnie się uśmiecha?
No.
Ale tylko jak leciutko tak skacze. Ej, jej.
Jest na sposób na bicie go. Trzeba się bardzo blisko niego trzymać cały czas. To znaczy, najczęściej to on tylko tak leciutko skacze. Właśnie o tak o teraz. Nie! Sorry za ten pisk.
Coś w ten sposób ci nie wychodzi.
Wychodzi, patrz. Jeszcze ani razu nie oberwałem i do tego mam pełne życie.
Aż bym zginął.
No, dwa razy.
Znaczy nie zginął. No może nie zginął, ale no bym stracił trochę.
Byś mocno oberwał.
Już bym stracił jedno serduszko, tak może.
Wow, unik. Ha.
Te duże kulki nie zadają obrażeń.
Ja wtedy żartowałem.
Nie.
Tak, żartowałem.
Mm-mm.
One zadają jedno serduszko.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Tak.
Mm-mm.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Boże, my z Sosną żartowaliśmy wtedy.
Nie.
Tak.
Nie.
Uwierz mi.
Zraziłeś sosnę.
On, on też wiedział, że one zadają. O, znowu Jesus Juice. Ile my tego mamy cały czas? Dobra. A właśnie, u, dwa serduszka. To możemy pójść do tego ruma tutaj, o.
No. Nie.
Czemu?
Nic nie zyskasz.
Idziemy. Zyskam, patrz. Item. Znaczy, tak.
Znowu ten. Nie używaj go.
No, na razie nie. Jak będę miał dużo tych serduszek zwykłych, to wtedy. Ale dobra, w każdym razie idziemy. Szybciej.
Czemu się rzucało bomby?
Shift. Albo E. O nie.
Ten gościu!
<laughs> Nie. Zginę. O! O, właśnie, może to oko będzie. Ich zabije w końcu za pięć lat. A, nie strzelaj we mnie. Ha, wiedziałeś?
No, udało ci się.
No.
Brawo.
Nie wiem jak, ale... O, kluczyki bomba, świetnie. O. Najlepszy room świata.
Może potem zagramy w, na Xboxie w coś. Może w Black Opsa.
Mm.
M W trzy.
Nie. Ja szczerze mówiąc, wolę teraz nagrywać.
Już nagra... To jest już drugi odcinek dzisiaj.
I dobrze, bo był bardzo krótki.
dwadzieścia dwie minuty.
Trudno.
Oni się ciebie boją, widzisz?
Tak.
O, zabił. Oko.
I znowu zabił.
Znaczy zabiło.
No. Też tak o tym pomyślałem, że powinno być zabiło. Ale dobra.
Nie zabił.
Znowu mi parzy. Co masz? Aha. Mięsacze!
Twoi kochani.
Tak. Tada.
Kluczyk.
Da, jeszcze pójdziemy do item rooma, żeby nie było.
Żeby nie było potem na filmie, to a, minąłeś.
Tak. Co z tego, że nie miałeś klucza, frajer.
No, tylko masz cztery, ale frajer. Pięć.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Pięć.
Ła!
I znowu pięć. Ol. Byś miał farta, gdyby ci się trafiło technology, a potem w następnym roomie by ci się trafiło to coś, że masz dziewięćdziesiąt dziewięć bomb.
No, a potem jeszcze takie coś, że przy każdym, że przy co którymś tam uderzeniu spawnuje yy, te muszki, i które atakują przeciwników.
No.
A jak technologia atakuje kilkanaście razy na sekundę. O, to się przyda. Więcej czerwonych serduszek wylatuje.
Wiem.
Idziemy. O, szybciej strzelam.
Co to?
A, i strzelam do tyłu.
<laughs> Lol. Czym ty jesteś?
Nie wiem.
Masz oczy z tyłu głowy.
Tak.
Oko z tyłu głowy.
Mam oczy dookoła głowy. Dosłownie.
Nie, bo jeszcze nie masz z lewej i z prawej strony.
Trudno. Patrz, lewa, prawa jest.
<laughs>
Znaczy to tego prawego nie ma, ale...
Lewego.
Nie, to jest jak... A, w sumie racja. Fajnie.
Nienawidzę go.
On jest prosty. Mówię ci. Patrz, wystarczy tylko cały czas chodzić tak.
Ja go nienawidzę.
No nie spawnuj tych. Masz mnie atakować. Au. Przestań. Przestań! Nie rozumiesz? Nie rozumiesz, jak do ciebie uprzejmie mówię? No au!
Zginiesz.
A.
Grałeś krócej ode mnie.
No, ale dobra, trudno, bo nie miałem technologii.
Dobra, koniec już chyba będzie.
To... Tak, bo wystarczą dwa. No dobra, no to dziękujemy.
No dobra, no to na tyle i dzięki, cześć.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.